Wojciech Chromy, dzień dobry. Gościem porannych pytań jest Jolanta Skrzypczyńska, warmińsko-mazurski kurator oświaty. Witam panią, dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani kurator, wakacje się skończyły. Mamy nadzieję, że wszyscy uczniowie szczęśliwie wrócą dziś do szkół. Ilu uczniów rozpoczyna nowy rok szkolny na Warmii i Mazurach?
Nowy rok szkolny na Warmii i Mazurach rozpoczyna sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt jeden tysięcy uczniów szkół podstawowych, ponadpodstawowych. W Polsce pięć milionów, więc tak naprawdę no, spora grupa.
Ogromna rzesza.
Tak.
Czy szkoły są przygotowane do nowego roku szkolnego? I nie, nie pytam tutaj o kwestie programowe, tylko bardziej o kwestie techniczne. Pani miała w ubiegłym tygodniu spotkanie z dyrektorami szkół z całego województwa.
Tak, no nie mogą być nieprzygotowane, bo już dzisiaj być może niektórzy już rozpoczęli, niektórzy o dziewiątej czy tam trochę.
Remonty się pokończyły?
Remonty się pokończyły. Czasami jeszcze są w pojedynczych szkołach docieplenia, końcówka, tak więc jakby wrzesień jeszcze jest wykorzystany na to. Być może, że remont sali w szkole podstawowej numer dwa w Olsztynie dopiero się zacznie, ale to jakby nie zależy już od nas, tylko od pieniędzy, które pozyskuje gmina.
Czyli tam jeszcze W F u może nie być na początku.
Tam jeszcze może nie być, tak, tak. Także, ale raczej są przygotowane.
Dyrektorzy warmińsko-mazurskich szkół, o czym mówiliśmy już na naszej antenie, sygnalizowali, że demografia, relacje uczniów i braki kadrowe to ich dziś największe wyzwania. Czy rzeczywiście nie jest z tym najlepiej?
Nie jest z tym najlepiej. Nawet duże miasta odnotowują spadki urodzin, więc brakujący nauczyciele, brakuje uczniów. Może w jakimś momencie to się zejdzie, że tych nauczycieli wystarczy na tą ilość uczniów, która będzie chodziła do szkół no, w przyszłych latach. Ale rzeczywiście demografia bardzo determinuje pracę szkół.
A te relacje uczniów, pani była dyrektorem szkoły, pani była dyrektorem L O jeden. Czy pani dostrzega tutaj problem?
W relacjach uczniów samych ze sobą?
Tak. Tak.
Znaczy tak, uczniowie starsi, czyli takie nastoletnie dzieci, ale już szkoły średniej, na pewno z tymi relacjami sobie radzą całkiem nieźle, co nie znaczy, że nie ma konfliktów, ponieważ młodzież jest różna, tak jak różni są ludzie, dlatego też myślę, że i te relacje są czasami różne. Najważniejsze, jeżeli młodzież się, dla mnie było to, że młodzież ma się szanować wzajemnie, natomiast no nie, żeby nie rodziły się takie antagonizmy, które powodują, że, że są jakieś takie konflikty eskalujące bardzo, bo jeszcze jak do tego
Czy jakaś fala na wzór wojska na przykład, tak jak kiedyś to było?
na przykład, jeżeli jeszcze w to włączą się rodzice, którzy bardzo często nadopiekuńczo tak w stosunku do swoich dzieci się zachowują, szczególnie w szkołach podstawowych. No dzieci są jeszcze młodsze, ale ja myślę, że trzeba je uczyć tego, żeby rozwiązywały konflikty, jeżeli takie się pojawiają. Bo generalnie młodzież i dzieci są fantastyczne. Ja uważam, że trzeba je kochać i wspierać w rozwoju.
A jeżeli chodzi o braki kadrowe, to dlaczego coraz trudniej na przykład o psychologa w szkole?
No akurat zawód psychologa to jest taki dość prestiżowy zawód i psychologowie wolą pracować w swoim zawodzie, niekoniecznie w szkole. I rzeczywiście są braki kadrowe, ale też braki kadrowe w przedmiotach takich jak matematyka, fizyka czy chemia. Więc no tutaj staramy się, żeby wspierać takie szkoły, jeżeli jeszcze nie wszyscy do końca mają ukończone studia, na przykład student piątego roku, czy przed samą obroną, to jako kurator mogę wyrazić zgodę na zatrudnienie takiego nauczyciela. Więc u mnie na stronie internetowej było trzysta ofert, zapotrzebowań na nauczycieli, więc to jest dość dużo ciągle brakujących etatów.
Pani kurator, a gdzie jest gorzej? Czy, ty w szko- czy w tych szkołach humanistycznych, czy w szkołach branżowych?
Ze specjalistami?
Tak.
No, te szkoły branżowe, one same jakby też y, nie funkcjonują, bo one są przy y, technikach, y, czyli w liceach czy w zawodowych szkołach. Tak? Myślę, że w, zawodow- że w zawodowych i w mniejszych miejscowościach.
Nauczycielskie związki zapowiadają protesty. Między innymi dziś w Warszawie ma być pikieta Związku Nauczycielstwa Polskiego. Chodzi o, o wyższe podwyżki płac, bo e, jak argumentują związkowcy, zmienione zasady wynagradzania i zaktualizowany system awansu zawodowego ich nie satysfakcjonuje. Czy związki mogą liczyć na to, że jeszcze coś ugrają?
No, trudno mi powiedzieć, nie jestem ministrem.
Ale jest pani blisko.
<laughs> Jestem blisko, tak. Natomiast jakby samymi już finansami zajmuje się minister edukacji w porozumieniu z ministrem finansów. Wiem, że pani minister jest otwarta na to, natomiast na to, żeby te, że nauczyciele zarabiali więcej, żeby te podwyżki były. Natomiast no, cały budżet państwa i inne zawody, które też by chciały zarabiać więcej, no wszyscy byśmy chcieli zarabiać więcej, tak na ogół to jest. Więc mam nadzieję, że jednak coś, że nauczyciele dostaną, czy będą pikietować, czy nie, pani minister o tym myśli.
A czy rozważa pani takie zagrożenie, że może nie być lekcji, jeżeli związkowcy zaostrzą protest? Czy państwo się do tego przygotowujecie w jakiś sposób?
Szczerze mówiąc nie, bo jakoś nie bardzo to widzę, żeby tak się zadziało. Myślę, że nauczyciele jednak nie odejdą od tablicy, no ale tego nie wiem do końca.
Ten rok szkolny rozpoczyna się od zmian programowych. Do szkół wchodzą nowe przedmioty: edukacja zdrowotna, edukacja obywatelska i zmiany na lekcji W F u. No najwięcej emocji wzbudza edukacja zdrowotna. W tej sprawie głos zabrał nawet episkopat. Czy ten przedmiot jest demonizowany?
Moim zdaniem tak, jest demonizowany. Nie uczy się tam niczego, co nie jest bliskie człowiekowi. I jeżeli jest kilka obszarów, skupiono się na jednym obszarze,
Który jest częścią większej całości, ważnej całości.
który jest częścią większej całości, jedna dziesiąta podstawy programowej.
równie ważna, bo nastolatki, dzieci dojrzewają, rozwijają się i ja bym wolała, żeby się dowiadywały w szkole o niektórych rzeczach, a nie w internecie.
Edukacja zdrowotna, jak tutaj przekonuje resort oświaty, ma dać uczniom narzędzia do dbania między innymi o zdrowie psychiczne i fizyczne, czy bezpieczeństwo w internecie i przestrzeni cyfrowej oraz budowanie dojrzałych relacji międzyludzkich. To jest bardzo ważne, to o czym mówiliśmy wcześniej.
Tak, to jest bardzo ważne, dlatego że, no cóż, jesteśmy ludźmi, mamy różne spojrzenia na świat, różne poglądy. I to nie powinno być jakby przyczyną konfliktów. My mamy z różnymi spojrzeniami na świat żyć ze sobą w zgodzie, budować społeczeństwo takie, w którym się fajnie żyje.
A co ma ułatwić edukacja obywatelska?
Edukacja obywatelska, ponieważ się okazało, że uczniowie nie bardzo się orientują, kto to senat, samorząd, że jest to im trochę obce.
No, wielu dorosłych się nie orientuje, kto to jest na przykład wojewoda, czym się różni wojewoda od, od marszałka województwa.
Od marszałka. Tak, i właśnie chodzi o to, żeby młodzież poznała dokładniej, jak wygląda organizacja państwa i, i żeby to zrobili idąc bezpośrednio do tych instytucji, czyli tak bardziej praktycznie, a nie tylko teoretycznie czytając w książkach.
A jeżeli o współczesną historię chodzi, to też edukacja obywatelska będzie to zawierała?
No myślę, że tak, bo współczesna historia to jest właśnie...
Nie będzie już tego podręcznika.
Nie, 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 bo w ogóle edukacja obywatelska weszła zamiast tego przedmiotu historia i teraźniejszość i na pewno o tym się mówi, ponieważ to są bieżące pro, pro, problemy no, w tej chwili, prawda?
Mhm.
Młodzież też się interesuje i tym, co się dzieje, i wyborami, i polityką. W związku z tym o tym trzeba rozmawiać. Żeby...
No i młodzież już bierze udział w wyborach, no te starsze roczniki.
Tak, tak, tak.
A jeżeli chodzi o wychowanie fizyczne, jakie zmiany czekają i uczniów, i nauczycieli?
W wychowaniu fizycznym weszła nowa podstawa programowa, że tak powiem, równym frontem, czyli we wszystkich klasach jednocześnie i chodzi o takie inne podejście do wychowania fizycznego, czyli niekoniecznie tylko te takie osiągnięcia i jakieś wyniki. Natomiast, no właśnie, żeby się docenili rozwój fizyczny, żeby tą aktywność fizyczną nauczyć młodzież, że można inaczej korzystać, więc nawet więcej lekcji W F u na świeżym powietrzu niż tylko w salach gimnastycznych.
A czy prace domowe wrócą? Bo wielu dyrektorów i nauczycieli mówi, że zniesienie prac domowych i ocena za prace domowe, no to nie był najlepszy pomysł.
Tak, wiem, że budziło to kontrowersje i budzi, na, i budzi nadal.
I budzi nadal.
I niektórzy chcą, żeby wróciły, natomiast ministerstwo robi ewaluację, sprawdza, jak to wygląda i jakie to ma przełożenie na wyniki. Ja myślę, że mm, No, brak prac domowych w niektórych szkołach już jest praktykowany od dawna i nie ma tam jakiegoś takiego pogorszenia wyników. Dlatego też zobaczymy, co pokaże ta ewaluacja. Ja mam nadzieję, że szkoła być może będzie mogła sobie sama regulować, na ile te prace domowe mają być zadane, czy nie, bo tak naprawdę zakazu nie ma.
A pani zdaniem oceny powinny wrócić za prace domowe?
Tutaj jakby Ja, nie, ja nie miałam akurat w swoim przypadku konieczności stawiania prac domo- ocen z prac domowych, dlatego też nie widzę takiej potrzeby.
Jako pedagoga również.
Uczniowie, jeżeli chcą się uczyć i w domu robią trochę więcej, to trzeba to doceniać oczywiście, natomiast nie musi to być akurat ocena cyfrowa.
Pani kurator, to czego życzy pani uczniom i nauczycielom w tym nowym roku szkolnym?
Życzę im, żeby ten rok był spokojny, żeby zmiany, które się dokonują, co jest częścią naszego życia, każda zmiana, żeby przyjęli ze spokojem, żeby uczniowie przede wszystkim rozwijali się. Jest to kolejny ich rok życia, młodego życia, kiedy mają pozyskiwać nowe, nową wiedzę i umiejętności, żeby rozwijali swoje pasje. Nauczycielom, żeby mieli fajnych uczniów, zaangażowanych, żeby mogli też czynić cuda, bo w niektórych szkołach naprawdę bardzo nauczyciele dobrze pracują, bardzo dużo się dzieje. No i też życzyłabym rodzicom, żeby byli spokojni, żeby zaufali szkole i że będzie dobrze.
Mówiła Jolanta Skrzypczyńska, warmińsko-mazurski kurator oświaty, która za nieco ponad godzinę będzie uczestniczyła w wojewódzkim otwarciu nowego roku szkolnego w Zespole Szkół Ekonomicznych imienia Mikołaja Kopernika przy ulicy Bałtyckiej w Olsztynie. Bardzo pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.